Nie dałem włosy przybieraj. Będzie ci będzie rekord, będzie podążyła. Nie, masz do góry nogi, bo masz na pewno mokre, mokre łapy.
Uj.
Stanęła się na czerwonie się zastanowić tego. Zamiast wyskoczyć
Dobrze.
Można?
Takie jak tam gdzieś chodzą, to na pewno to było na, na pojazdy. Pierwsze linia idziemy do wejścia. pięćdziesiąt sześć. No godzina, jak to godzina jest wejście.
Górą, górą, górą.
Nie dostałam. Przerobić tak nie pomieściła się nawet takie małe. Więc jak oni też trochę może
Tutaj, kurwa, aha. Miałem włączyć latarkę w komórce.
Mamy takie zmęcznika, jeśli jak walnie go młot, to wtedy powietrze. A siebie zablokuje na najwyższych poziomach. Tak, ślada. To jest proste. To nie jest zabierać. Wracasz po śladach. A Hela trzeba
O.
Bo on nie trafisz do jeziora, a nie trafisz, to nie będzie chyba, że będzie to
Proszę?
Dobrze, proszę Państwa, jesteśmy w hali wartowni numer dwa. Wartownia numer jeden miała ślady, jest teraz znikąd. Proszę Państwa, był w kompleksie Osówka, rzeczka już.
No, stary po niemiecki hełm.
Kto był, wie, jak wygląda wartownia ukończona, mają te strzelnice, tak? Tak. To nawet tego nie ma, krótko mówiąc, jest nieukończona. Nazwa do tej włoskiej firmy, o której mówiłem, bo oprócz tego, że oni byli górnikami świetnymi, to zajmowali też się betonowaniem podziemi, nie tylko. Jeden z nich opowiadał po wojnie, że tu właśnie w okresie Włoda przez trzy miesiące dzień i noc tłoczyli do podziemi płynny beton.
No, a tu jest przerdzewiały szwabski hełm.
Na to według niego poszło ponad sto tysięcy worków cementu. Te same dane, niezależnie od tego Włocha, podał Żyd węgierski, który tu był więźniem i pracował właśnie w betoniarni. sto tysięcy worków cementu, gdzie to jest? Mamy tą marną wartownię, posadzkę w klinie i ten łuk stropowy na hali. Wszystko. To na pewno nie jest sto tysięcy worków cementu, tak? I tak, cała wartownia beton zbrojony starą oprócz tego odcinka. Od tej krzywej kresy, tak?
Od tej krzywej krawędzi do tego miejsca na tym odcinku beton nieuzbrojony w ogóle, nie ma grama metalu. Zalany najprawdopodobniej, żeby coś zamaskować, nawet na pewno. Yy, tu są te runy, o których była mowa na filmie, tak? My o tych znakach nie mieliśmy pojęcia do, do niedawna. To były deski szalunkowe i dwa lata temu deski zostały zerwane. I to tylko dlatego, że były już tak spróchniałe, że groziły tym, że coś się zwalą komuś w końcu na głowę. Najważniejszy w całym tym towarzystwie ten pierwszy, ten duży znak. Yy, tanga. Jak teraz to w jakiejś tam podobnej formie funkcjonuje jako tryzub herb Ukrainy, tak? Ale tu w tym wypadku u nas to jest tanga. Takimi runami bardzo chętnie posługiwali się ludzie ze Stowarzyszenia Architektów Niemieckich, tak? Oni tak opisywali swoje plany takimi znakami.
Szukali tego
Zwróćcie uwagę na część znaku, która wystaje poza prostokąt w tamtą stronę. To ma pokazywać właściwy albo dobry kierunek. Tak to się po prostu czyta. I tak sugerując się tym znakiem i wodą, która wypływa z tej ściany, odwiert zrobił Wołoszański ze swoją ekipą. Co się okazuje, siedemdziesiąt centymetrów betonu bez zbrojenia, dalej siedem metrów skały, po siedmiu metrach wiertnica stanęła w miejscu. Wiertarze trafili na coś tak twardego, że nie była w stanie się w ogóle przebić przez to. Co to jest, nie mamy pojęcia. Ale naszym zdaniem tu na tym krótkim odcinku jest zamaskowane yy, przejście do bloku B i bloku A, do obu tych bloków, tak? Wołoszański temat zamknął i do tematu już nie wracał. My chcieliśmy, chcemy robić to na własną rękę. Mamy urządzenia, mamy ludzi, mamy sprzęt, żeby to zrobić, ale nie mamy zgody od konserwatora zabytków. Nie chce się zgodzić. Nie wolno to robić teraz w tym momencie na nic kompletnie. Chcieliśmy sprawdzić to miejsce inaczej od strony lasu, od zewnątrz, tak? Tam znowu trzeba dosłownie wyciąć kilka drzew, wjechać wiertnicą na gąsienicach, zrobić taki badawczy odwiert, tak? Trzeba to zrobić, bo jeśli coś tam jest, nie wiadomo, co tam może być, tak? Co mogli zostawić Niemcy, czy ewentualnie Rosjanie, którzy tu byli w tych górach ponad dwa lata. Nie wiemy, co robili w tym czasie, tak? Trzeba to sprawdzić. Na wycięcie drzew nie godzi się nadleśnictwo. Koło nam się zamykali, póki co nie możemy tutaj kiwnąć palcem, nie możemy zrobić nic. A jak ktoś z Państwa się wybierze szlakiem, o którym mówiliśmy, tak, tym na żółto oznakowanym, to będziecie widzieć, zwróćcie uwagę, nawet nie trzeba uwagi zwracać, bo to widać. Punkty osiemnasty, dziewiętnasty i dwudziesty na tym szlaku widać wyraźnie wysadzone po prostu wejścia do tuneli prowadzących w głąb góry. I to jest, nie jesteśmy pewni na sto procent, ale najprawdopodobniej jest to właśnie blok A. I prawdopodobnie zrobili to już, nie zrobili tego Niemcy, bo jak mówiłem, Niemcy maskowali takie miejsca, tak? A to jest w ogóle niezamaskowane, widać to gołym okiem. Prawdopodobnie zrobili to właśnie Rosjanie albo Wehrmacht, który tu był w tych górach też do lat pięćdziesiątych. I też tu ci esesmani nie siedzieli raczej po to, żeby pilnować grzybów, tak? Do pięćdziesiątego trzeciego roku. Dobrze, ja Państwu dziękuję. Będziemy się kierować do wyjścia, ponieważ tu przed nami już czeka następna grupa.